Muszę Ci coś powiedzieć, to dla mnie bardzo ważne. Wysłuchaj do samego końca. My, mieszkańcy Wyspy Sobieszewskiej, miłośnicy przyrody, turyści i obywatele troszczący się o dobro środowiska naturalnego, wyrażamy głębokie zaniepokojenie obecnymi działaniami Biura Rozwoju Gdańska w zakresie polityki urbanistycznej na wyspie. Zauważamy ogromne tempo intensywnego zabudowywania wyspy, w której korzyści wyciągną deweloperzy, a mieszkańcy i miłośnicy wyspy zapłacą za to cenę. Obecne plany zagospodarowania przestrzennego pozwalają na intensywną i bardzo wysoką zabudowę niszczącą ruralistyczny charakter wyspy, a kubiczne formy budynków o płaskich dachach w żaden sposób nie nawiązują do dziedzictwa kulturowego wyspy. Wyspa Sobieszewska to unikalny obszar przyrodniczy o szczególnej wartości ekologicznej i krajobrazowej. Nadmierna zabudowa stanowi poważne zagrożenie dla rezerwatów przyrody, ptasi raj oraz mewia łacha. Pod przykrywką usług turystycznych budowane są apartamentowce, co prowadzi do degradacji siedlisk zwierząt i ptaków. Planowane inwestycje mogą powodować napływ dziesiątek tysięcy mieszkańców, nie biorąc pod uwagę niewydajnego systemu komunikacyjnego i braków w infrastrukturze. Już dzisiaj w sezonie tworzą się wielokilometrowe korki na wjeździe i wyjeździe z wyspy trwające całe dnie, a wiele terenów inwestycyjnych ciągle jeszcze nie jest zabudowanych. Urzędnicy miasta nie są w stanie określić, jaka jest wydajność komunikacyjna sieci drogowej wyspy, a co za tym idzie pojemność mieszkaniowa i wypoczynkowa. Obecnie nie ma stałej obecności w dzielnicy policji i pogotowia, a nawet jeśli kiedyś pojawi się któreś z wyżej wymienionych, to ich skuteczność będzie niezwykle ograniczona z uwagi na przepustowość infrastruktury wyspy i ciągłe korki. Wyspa sąsiaduje z bardzo niebezpieczną infrastrukturą dla zdrowia, w szczególności w przypadku awarii lub pożaru. Od zachodu można do niej zaliczyć rafinerię, zakład utylizacji odpadów Port Service, oczyszczalnię ścieków czy budowany gazoport. Szczególnie w dzisiejszej dobie zagrożeń wojną hybrydową lub terroryzmem, ryzyka związane z celowym uszkodzeniem muszą być brane pod uwagę. Co więcej, ekspozycja wyspy na przeważające wiatry zachodnie powinna być wyznacznikiem w kwestiach przygotowań ewakuacyjnych. Niewydolny system komunikacyjny powinien być wyznacznikiem maksymalnej pojemności wyspy, a ten z kolei nie jest brany pod uwagę. Mieszkańcy nie są poinformowani, czy istnieją jakiekolwiek plany związane z zagrożeniami i czy opierają się one na planowanych przez władze zamierzeniach urbanizacyjnych. Bardzo istotnym zagadnieniem są plany ogromnej ingerencji w tkankę leśną i przyrodniczą, między innymi, lecz nie tylko, wynikające z dokumentów, kierunki zagospodarowania przestrzennego, studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta Gdańska w zakresie wyznaczania obszarów usług na terenach leśnych i rolnych, procedowanego planu ogólnego w zakresie dodatkowego poszerzania wskazanych w studium obszarów inwestycyjnych i zwiększania wskaźników intensywności zabudowy, Procedowanego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla osady Wieniec, ingerującego w tkankę przyrodniczą, korytarze ekologiczne i bezpowrotnie niszczącego tereny rolne również o najwyższych klasach dwa i trzy przez planowaną zabudowę, w tym zabudowę na terenach o zwiększonym ryzyku powodziowym, pozostałych planów miejscowych zagospodarowania przestrzennego, zakładających zbyt intensywną i wysoką zabudowę niedopasowanej bryłą do charakteru wiejskiego. Zarówno prezydent miasta, jak i Rada Miasta mają wszelkie narzędzia prawne do kształtowania polityki przestrzennej. Wydaje się jednak, że są one wykorzystywane niewłaściwie. Ostatnie spotkanie z mieszkańcami w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla osady Wieniec wykazało, że Biuro Rozwoju Gdańska przygotowuje te plany w oderwaniu od całości, całościowego spojrzenia na wyspę, bez analizy sytuacji komunikacyjnej i przyrodniczej, a co najgorsze, bez oparcia się o realne dane, zarówno obecne, jak i założone prognozy. Zatrważające jest, jak można prognozować wpływ zmian bez wyżej wymienionych danych. Wciśnij kciuk w górę dla poparcia tej inicjatywy. Link do petycji znajduje się w opisie. Udostępnij film na swoim profilu i pomóż ocalić Wyspę Sobieszewską. Subskrybuj kanał po więcej informacji na ten temat, bo to ważna sprawa.